Cześć! To ja!
Proszę pana, nie będę płacić panu rachunków. No, bierzesz moje ciężko zarobione pieniądze. Masz przesrane, koleś.
Co tu się dzieje?
O! Jestem gościem od fotowoltaiki. Chcesz?
Nie. Cześć! Jak gadałam?
Chce pan fotowoltaikę?
Jaja se robisz?
Chcesz pan?
Spieprzaj.
Chce pan fotowoltaikę? Chcesz pan fotowoltaikę?
Jeszcze godzina, jeszcze godzina została.
Chce pan fotowoltaikę?
Nie, dzięki, do widzenia.
Fotowoltaika na pana czeka.
Mówię do widzenia, idź pan.
Fotowoltaika. Nikt nie chce fotowoltaiki. Hej! Chcesz fotowoltaikę? Tak! Co to kurde jest fotowoltaika?